Przyjeżdżając do Szwajcarii i zapisując dziecko do szkoły podstawowej, na przykład w kantonie Baselland, jako obcokrajowiec, twoje dziecko będzie nieco uprzywilejowane. Przez pierwsze 2 lata nie będzie podlegało ogólnym ocenom. Jest to czas, aby spokojnie się zaklimatyzowało i nauczyło języka niemieckiego. Wszystkie potrzebne materiały, takie jak książki, iPady, zapewnia szkoła. Jedyne, co musisz zrobić, to kupić pióro do pisania. Dodatkowo, oprócz zwykłych zajęć lekcyjnych języka niemieckiego, twojemu dziecku zostanie przydzielony przez szkołę osobny nauczyciel. Podczas wywiadówki szkoła powinna zapewnić również tłumacza w ojczystym języku. Masz do tego pełne prawo, ponieważ to, co mówią nauczyciele, musi być dla ciebie jasne i zrozumiałe. Samo zapisanie dziecka do szkoły jest bardzo proste i szybkie, nie trwa dłużej.